Witajcie kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie, już 12 tak naprawdę. Dzisiaj witam się z kuchni. Proszę, choinka jest zapalona, za oknem ciemno, jest godzina 17, dopiero zaczynam vlogmas. Jestem w piżamie, dlatego że cały dzień spędziłam dzisiaj w piżamie, nigdzie nie wychodziłyśmy. Dzisiaj leniwy, fajny dzień, takie też bardzo lubię. Dzisiaj, dlaczego na kuchni się witam? No bo tutaj chyba <laughs> najlepsze miejsce do przywitania. No i ten vlogmas taki też trochę kulinarny. No i chciałabym dzisiaj Wam pokazać przepis na taką sprawdzoną, pyszną roladę albo zawijany makowiec. Po prostu pyszny makowiec, który zawsze wychodzi. Jest to z ciastem drożdżowym. Masę makową mam kupioną, nie będę dzisiaj jej robiła, nie mam ani maszynki do mielenia maku, ani tych wszystkich innych składników. Wy możecie sobie wykonać ten mak według swego uznania. Tak naprawdę pod filmikiem będzie cały opis ciasta i tego nadzienia makowego. Przepis od razu bardzo polecam, robię go od lat, zawsze wychodzi przepyszny, wilgotny, makowy, no takie na święta. Ja robię go wcześniej, no bo chcę z Wami się podzielić przepisem i dodatkowo jeszcze jutro jadę do znajomych i chciałabym zawieźć im ten pyszny makowiec, bo akurat oni jeszcze go nie próbowali, a bardzo bym chciała, żeby coś takiego spróbowali. Więc zabieram się za gotowanie i zabieram Was w smaczny, makowy, świąteczny vlogmas. Mój rozczyn jest już gotowy do odstawienia, żeby tam te drożdże sobie popracowały. No i zabieram się za kolejną część przepisu.
Znacie to uczucie, kiedy ciasto już jest zrobione, wstawione do piekarnika i czeka sprzątanie kuchni? Lubię bardzo zmywać naczynia, ale nie lubię samej kuchni sprzątać, kiedy się tak bawi z ciastem i potem trzeba umyć te wszystkie blaty, ściany, wszystko od mąki, tłuszczu. No, czeka mnie teraz najmniej fajna rzecz. No ale nic, zaraz ją skończę, ciasto się upiecze, poleję je lukrem cukrowym, zrobię degustację i opowiem Wam, jak to smakuje, chociaż już od razu mogę mówić, że ten przepis bardzo polecam, zawsze wychodzi, zawsze jest pyszny i dzisiaj będę robiła kawę lub herbatę, tak, kawę. <laughs> Jednak kawę, chociaż jest godzina dość późna, to i tak lubię się napić kawę, po kawie i tak sobie dobrze śpię. Więc co? Zabieram Was dalej.
Chwaliłam się swoimi makowcami i oto one są. Trochę mi upadły, nie są takie, no, takie wiecie, puszyste, przez to, że nie byłam pewna, czy już się upiekły i w trakcie pieczenia otworzyłam piekarnię chyba z 2 razy. No dlatego, ale nieważne, i tak będą smaczne. Zaraz trochę ostygną, poleję lukrem i będę próbowała w domu. Tak smacznie pachnie ciastem, już teraz bym chciała kawałeczek zjeść, bo uwielbiam makowiec. Na pewno potem się jeszcze do Was odezwę, no ale to będzie tak wyglądało, że będę miała mak między zębami, więc wybaczcie mi za to. Nie da rady inaczej. No i jeszcze Wam powiem, że wczoraj na wczorajszym filmiku opowiadałam Wam o potrawach wigilijnych i widziałam, że komentarze o piernikach, pierniczkach, no to u nas tutaj na Litwie czegoś takiego nie było i za mego dzieciństwa na pewno nie było żadnych pierników i pieczenia pierniczków i upiększania. To też chyba taka moda, która przyszła dopiero teraz, no i teraz się robi takie rzeczy, takie tak samo jak jakieś babeczki takie, prawda, też na święta się czasem robi. No to u nas tego się dopiero nie robiło, dopiero teraz to przyszło. Taka moda na pierniki, pierniczki i takie rzeczy. No i tak, to jeszcze tam widziałam, że były przepisy z kapustą. Tak, rozmawiałam z moją mamą i czasem moja babcia też dusiła kiszoną kapustę z grzybami i kiełbachą, ale to na następny dzień. No, coś takiego też czasem robiła, bo dziadek bardzo lubił. Ja tego nie pamiętam, ale podobno taki przepis też był. No i tyle chyba o tych przepisach, tak chyba niczego nie pominęłam i wszystko Wam napisałam. Słyszałam też o zupie rybnej, no ale u nas, no może ktoś robi zupę rybną na święta, a my żadnych zup <laughs> nie robimy i chyba po prostu na takie święta nam się z zupą tutaj nie kojarzą. No co? Zaraz się odezwę, jak już będę mogła spróbować <laughs> ten mój wypiek i zobaczymy, czy udał mi się, czy nie, bo tak już chwaliłam się, że zawsze mi wychodzą. Naprawdę zawsze wychodzą, ale dzisiaj jakoś tak popękały mi nawet. Ale to przez to, że bardzo cieniutko rozwałkowałam ciasto, można byłoby grubiej to zrobić, no ale chciałam zrobić tak, więc zobaczymy, co to będzie.
Już nie mogę się doczekać, ciasto już nie jest gorące, jest delikatnie ciepłe. No i będę robiła mukbang, bo jeszcze nie próbowałam, będę przy Was próbowała. No i zobaczycie wrażenia, czy mi smakuje w ogóle. Pycha. <laughs> Wzięłam tą taką dupkę, <laughs> ale jest bardzo dobra. Widzicie? Polecam bardzo, mimo że mi pękły, ale tak wyszły dobre, mówiłam, <laughs> zawsze wychodzą, nawet takie pęknięte, ale już wiem, dlaczego mi pękły, bo bardzo ważne jest w tym przepisie zostawić jak najmniej miejsca, jak się owija papierem do pieczenia, to tam musi być bardzo mała przestrzeń i w jednym zostawiłam bardzo mało i to ciasto mi nie pękło, a w dwóch innych było tak na palec, można było tak z góry palec włożyć w tą roladę i dlatego mi pękły, bo za dużo miejsca miały. Więc uważajcie, jak owijacie papierem do pieczenia, ale ciasto bardzo polecam, bo naprawdę warto. I nie jest to takie aż czasochłonne, bo do wyrośnięcia to drożdżowe ciasto daje się tylko jeden raz i potem się wałkuje te takie prostokąty, nakłada się mak, można nawet kupny, jeszcze szybciej to ciasto się robi, raz, dwa i gotowe, mam 3 ciasta i następnego dnia i jeszcze następnego to ciasto coraz im dalej to jest tym bardziej smaczne, więc ja szybko robię sobie kawę, piję kawę, jem ciasto i jeszcze odezwę się do Was na chwileczkę. Najadłam się ciasta, nadal jeszcze popijam swoją kawę i tak od razu chciałabym Wam bardzo podziękować za tyle komentarzy pod poprzednim filmikiem o daniach wigilijnych. Jak widać po komentarzach, że mamy bardzo podobną wigilię, no trochę, tak jak mówiłam, różni się zupami, pierożkami, krokocikami, ale większość rzeczy, te takie chyba najważniejsze, to są bardzo podobne, więc no jak widać Litwa, Polska, wszystko jest bardzo, bardzo bliskie jeden drugiemu i bardzo podobne.
Och, mam znowu taki intensywny czas. W zeszły weekend miałam gości i w sobotę, i w niedzielę, no a w ten weekend w sobotę my idziemy odwiedzić moją koleżankę, żeby dziewczyny się trochę pobawiły, bo wiecie, ten czas teraz taki, że dzieci się nie spotykają albo bardzo mało, mają bardzo ograniczone możliwości spotkania się, więc mała bardzo się cieszy na możliwość pójść i też się pobawić i spędzić czas wśród swoich rówieśników. No ale też się cieszę, że tym razem ja <laughs> pójdę do koleżanki i będziemy też grać znowu w gry, coś gotować, będzie trochę więcej osób, więc będą jakieś gry planszowe i może trochę kizomby, <laughs> bo bardzo chcę wrócić już do tańców. Wiadomo, to jeszcze tak oficjalnie będzie bardzo trudne, no ale jutro jest możliwe, że może sobie kilka tańców zatańczę, co mnie bardzo, bardzo cieszy. No i w niedzielę też będę miała gości, tym razem już u mnie. Będzie znowu wielkie gotowanie na mojej kuchni, więc serdecznie Was zapraszam, tylko będziecie widzieć ten taki gotowanie z niedzieli w poniedziałek, bo tak jak mówię, nie wyrobiłabym się z montowaniem materiału. No za chwilkę też będę się żegnała i usiądę do montowania dzisiejszego filmiku. Nakręciłam tam tyle materiału. Takie filmiki tak jakby są trudniejsze do ogarnięcia, bo trzeba wybrać, który kadr lepiej pasuje i potrzebny, który niepotrzebny, bo takie pogadankowe filmiki są dużo łatwiejsze. Jest mniej plików i to raz, dwa i się robi. No a takie kulinarne, no to zawsze trochę wyzwanie, trochę trzeba z tym posiedzieć, ale ja nie narzekam, ja bardzo lubię to, co robię i cieszę się, że mam taką możliwość, że wpadłam ogólnie na taki pomysł, żeby robić filmiki i że mogę przybliżać trochę takie życie teraz na przykład na Litwie. Mam nadzieję, że to wszystko się skończy, będę mogła pójść w wiele pięknych miejsc i opowiedzieć ze strony historycznej i jakiejś praktycznej i zrobić wiele, wiele takich fajnych filmików o Litwie, nawet jakieś takie poradniki, żebyście, jeśli kiedyś przyjedziecie, żebyście mogli bez problemu trafić w różne miejsca, spróbować naprawdę dobrych rzeczy i wrócić z bardzo dobrymi wspomnieniami stąd. Więc chyba tyle, kochani. Nie będę przedłużała. Jeszcze raz powiem, że przepis bardzo polecam. Najadłam się, jak to się mówi, jak dzika świnia, tak? To się <laughs> mówi, no podobnie tak się czuję, bo bardzo lubię makowce i odkąd robię, to potem bardzo dużo tego makowca zjadam, ale mam 3 sztuki, więc jedna taka jest domowa, dla nas z moją bratanicą, druga jest dla mojej koleżanki i dla osób, które tam przyjdą jutro. No a trzecia jest na pojutrze, kiedy przyjedzie moja rodzinka i gość specjalny, o którym już na pewno wiecie kto. <laughs> Dlatego też będziemy mieć do kawy kolejny makowiec, z tego się bardzo cieszę. Cieszę się z tego intensywnego grudnia, mimo że na zewnątrz jest zimno, a dzisiaj w nocy wypadł śnieg, więc powoli się znowu robi biało, więc może jutro uda mi się jeszcze na chwilę wyjść i coś na zewnątrz pokazać, a jak nie, to może będzie znowu taki vlog domowy z jakąś pogadanką. No, więc nie przedłużam, uciekam montować, żeby się wyspać. Tak naprawdę nawet nie wiem, która jest godzina. Zaraz zobaczę, żeby Wam powiedzieć, która jest godzina. No, jest godzina 23, więc mała zaraz pójdzie spać, bo dzisiaj to jest piątek, to może sobie trochę dłużej posiedzieć, ale tak ogólnie to chodzi wcześniej spać niż ja, <laughs> więc uciekam montować, żeby trochę wcześniej się położyć, wyspać i być pełna sił dla kolejny vlogmas, na kolejny odcinek, na spotkanie z Wami. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście, dziękuję, że piszecie komentarze, lajkujecie filmiki, sprawia mi to dużo, dużo przyjemności. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!